Gdy większość patrzy tylko na torowisko, my odkrywamy to, czego nie widać gołym okiem. W samym sercu Fordonu rodzi się kolejowa rewolucja. W ramach zakrojonej na szeroką skalę inwestycji kolejowej przewidziano szereg prac modernizacyjnych i budowlanych, które znacząco wpłyną na komfort podróżnych oraz dostępność komunikacyjną wschodnich dzielnic Bydgoszczy. Projekt zakłada między innymi przebudowę obecnie funkcjonującego przystanku kolejowego Fordon, który znajduje się w pobliżu ulicy Jana Brzechwy, a także budowę całkowicie nowego przystanku zlokalizowanego bliżej historycznego centrum dzielnicy, czyli Starego Fordonu, w bezpośrednim sąsiedztwie wiaduktu w ciągu ulicy Fordońskiej. Nowa lokalizacja ma na celu zapewnienie mieszkańcom tej części miasta znacznie wygodniejszego dostępu do kolei, co ma przełożyć się na wzrost liczby pasażerów oraz poprawę mobilności w regionie. Inwestorem przedsięwzięcia są P K P Polskie Linie Kolejowe, które po licznych konsultacjach z lokalną społecznością i przedstawicielami władz miejskich zobowiązały się do pozostawienia otwartych przejść przez tory w rejonach ulic Dworzec oraz Magazynowej. Była to odpowiedź na liczne wnioski mieszkańców, obawiających się utraty możliwości swobodnego przemieszczania się między poszczególnymi częściami dzielnicy. Zmiany, jakie wkrótce zajdą na przystanku Bydgoszcz Fordon, mają charakter nie tylko kosmetyczny, ale również funkcjonalny i techniczny. Obiekt ten, który przez wiele lat pełnił wyłącznie funkcję przystanku osobowego, ma ponownie uzyskać status pełnoprawnej stacji kolejowej. Warto przypomnieć, że do tej zmiany doszło w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, kiedy to zawieszono kursowanie pociągów towarowych, a związana z nimi infrastruktura, w tym ładownia, została wyłączona z użytku. Przywrócenie stacji pełnej funkcjonalności ma bezpośredni związek z rosnącymi potrzebami przewózowymi oraz planowaną intensyfikacją ruchu kolejowego na trasie prowadzącej w stronę Chełmży. Dzięki realizacji zaplanowanych prac, możliwe będzie zwiększenie liczby pociągów obsługujących tę linię, co ma szczególne znaczenie w kontekście rozwoju połączeń regionalnych oraz międzywojewódzkich. W ramach przebudowy zmodernizowany zostanie dotychczasowy peron numer jeden, który zyska nową nawierzchnię, systemy informacji pasażerskiej oraz infrastrukturę dostosowaną do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Dodatkowo powstanie zupełnie nowy peron oznaczony numerem dwa, co pozwoli na obsługę większej liczby składów w tym samym czasie. W efekcie stacja zyska możliwość przyjmowania zarówno składów elektrycznych, jak i pociągów towarowych wymagających przeładunku. Modernizacja obejmie również układ torowy oraz sieć trakcyjną, co w praktyce oznacza, że możliwe będzie mijanie się na stacji pociągów prowadzonych zarówno przez lokomotywy spalinowe, jak i elektryczne. Rozwiązanie to znacząco zwiększy elastyczność organizacji ruchu i poprawi punktualność. Szczególnie istotnym elementem projektu jest budowa nowego przystanku kolejowego, który otrzymał roboczą nazwę Bydgoszcz Stary Fordon.
Zostanie on zlokalizowany w bezpośrednim sąsiedztwie wiaduktu przy ulicy Fordońskiej i wyposażony w dwa nowoczesne perony. Ten nowy punkt na mapie transportowej Bydgoszczy znacząco poprawi dostęp do usług kolejowych dla mieszkańców Starego Fordonu, czyli jednej z najstarszych i najbardziej klimatycznych części miasta, której urbanistyka i zabudowa różni się znacznie od nowszych osiedli. W ramach inwestycji zostaną także zamontowane nowe, zaawansowane technologicznie urządzenia odpowiedzialne za sterowanie ruchem kolejowym. Ich zadaniem będzie zapewnienie płynnego oraz bezpiecznego prowadzenia pociągów na odcinkach Unisław Pomorski, Bydgoszcz Fordon oraz Bydgoszcz Fordon, Bydgoszcz Wschód. Wymiana tych systemów na nowoczesne rozwiązania ma kluczowe znaczenie dla stabilności całej sieci, ponieważ poprawia nie tylko efektywność, ale również bezpieczeństwo podróżnych i obsługi technicznej. Inwestycja uwzględnia również działania mające na celu podniesienie poziomu bezpieczeństwa w rejonach, gdzie tory krzyżują się z drogami publicznymi. Dotyczy to między innymi dwóch newralgicznych przejazdów kolejowo-drogowych, na drodze wojewódzkiej numer pięćset pięćdziesiąt jeden w miejscowości Dąbrowa Chełmińska oraz na drodze krajowej numer osiemdziesiąt w miejscowości Strzyżawa. W obu tych lokalizacjach planowana jest instalacja nowych urządzeń przejazdowych, w tym nowoczesnych rogatek oraz sygnalizatorów świetlnych i dźwiękowych. Poprawa bezpieczeństwa obejmie także przejście dla pieszych w sąsiedztwie stacji Bydgoszcz Fordon, gdzie zostaną zamontowane rogatki zapobiegające wtargnięciom na tory podczas przejazdu pociągu. Dodatkowo planowany jest remont wiaduktu kolejowego, który znajduje się w pobliżu tej samej stacji i pełni ważną funkcję w układzie komunikacyjnym dzielnicy. Całość przedsięwzięcia realizowana będzie przez spółkę Górtor, która wygrała przetarg i podpisała umowę opiewającą na kwotę około czterdziestu milionów złotych netto. Środki na realizację inwestycji pochodzą z Krajowego Planu Odbudowy, w ramach którego prowadzony jest projekt pod nazwą Likwidacja wąskich gardeł i zwiększenie przepustowości linii kolejowych, etap drugi. Zakończenie wszystkich zaplanowanych prac przewidziano na drugi kwartał roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, a więc za nieco ponad rok. Warto zaznaczyć, że cały proces inwestycyjny odbywa się w ścisłej współpracy z miastem Bydgoszcz oraz przedstawicielami Rady Miasta. Po ich interwencji oraz przedstawieniu potrzeb lokalnej społeczności, inwestor ponownie potwierdził decyzję o zachowaniu przejść przez tory w rejonach ulic Dworzec oraz Magazynowej. Pracę rozpoczęto od pierwszego etapu, jakim jest kompleksowa modernizacja istniejącego przystanku Fordon, która stanowi fundament pod dalszy rozwój infrastruktury kolejowej w tej części miasta. Dzięki tym działaniom mieszkańcy mogą z nadzieją patrzeć w przyszłość, licząc na znaczne udogodnienia w codziennym podróżowaniu i dalszy rozwój lokalnej komunikacji.